Trzymajcie się mocno, fani nauki, zaraz wyruszymy w podróż do świata wulkanów, który potrafi nieźle dać czadu. Głęboko, głęboko pod każdym wulkanem kryje się sekretna komnata pełna gorącej, płynnej skały. To właśnie magma. Gdy napływa jej coraz więcej, ciśnienie rośnie jak w mocno potrząśniętej puszce oranżady. Kiedy ciśnienie staje się za wysokie, bum! Wtedy magma z impetem wystrzela w górę przez różne pęknięcia i kanały, a gdy tylko wyleje się na powierzchnię, zmienia się w lawę. Z wulkanu mogą też wylecieć gorące gazy i chmury popiołu, tworząc te spektakularne wybuchy, które czasem widzimy w telewizji albo w internecie. I tak oto, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki tworzy się nowy kawałek ziemi. Więc następnym razem, gdy zobaczycie wulkan, nawet na obrazku, pamiętajcie, to niesamowity ognisty taniec ciśnienia i płynnej skały, który funduje nam najbardziej widowiskowe pokazy na całej ziemi. Prawdziwy geologiczny hardcore.